I love coffee, I love tea, I love Giovanni, Giovanni loves me.
Tylko nie poszedłbym na górę, ale dziecko nasze śpi, nie mogę słuchać na komputerze, więc bardzo bym cię serdecznie prosił, żebyś przestała pierdolić, zamknęła się po prostu albo poszła sobie stąd.
Mm. To ja też ci poślę. Nie tylko mówię ci, że przed chwilą leciały teledyski M T V i nie rozpraszało cię to, a teraz jak będą leciały też teledyski M T V, będzie cię rozpraszało.
Który, Michał? Teraz mnie strasznie to rozprasza. Jeżeli masz ochotę, wyślij es em es a siedem dziewięć dwa dwa, dziewięć złotych na minutę i będziesz wiedziała, co się dzieje u Michała Wiśniewskiego w domu.
Ale ja chciałam włączyć M T V z powrotem to samo.
Pokaż swoją twarz, pokaż, ile w sobie masz. Kim naprawdę jesteś, kogo znam. Nie mów mi, że kiedyś będę sam. Pokaż swoją twarz, swą prawdziwą twarz.
Michał odwiedza w szpitalu bielańskim Joannę Wiśniewską. Pierwszy raz spotkał się z dziewczynką podczas koncertu w Lesznie. Zbierano tam wtedy pieniądze na operację dla Joanny chorej na wodogłowie i torbiel mózgu. Michał dowiedział się, że Joanna nadal potrzebuje pomocy. Idąc na spotkanie wie, że potrzebuje trzydziestu tysięcy dolarów, które mają uratować dziewczynce życie.
Tak, bo jedną zastawkę mam w mózgu, a drugą zastawkę mam na klatce piersiowej.
W lipcu żeśmy się dowiedzieli, w listopadzie miała zakładaną zastawkę w Poznaniu.
Tak, tak, dobrze, dobrze. Dzień dobry.
Idzie właśnie pan docent w tej chwili i najlepiej to
Witam pana serdecznie.
Witam, witam.
powie.
Szukamy pieniędzy, panie docencie. I przynosimy pieniądze, tak.
Wszyscy.
No tak, no co mamy zrobić, no?
No dobrze.
Siła telewizji, tak?
Czwarta władza, ale warto, bo miła dziewczyna jest.
Mhm.
I rokuje duże nadzieje.
No dobra, i teraz yy, od kiedy wiecie o operacji, czyli o możliwości zlikwidowania tego?
To znaczy nie, nie, to myśmy się nie zrozumieli. Ja myślę, że pan docent najlepiej to wszystko powie.
Tak? Powie nam.
Myślę, że tak. Panie docencie, można prosić pana?
Pewno, że można.
To jest człowiek, który uratował jej życie.
I stan na dziś jest taki, że bezpośredniego zagrożenia życia nie ma, natomiast wymaga dalszych, no jeszcze badań, diagnostyki, rehabilitacji.
Jakkolwiek by to miało teraz zabrzmieć yy, dziwnie, to jeżeli nie ma zagrożenia życia, no to, to zostaniemy przy tym, co jesteśmy. Jeżeli wy zrobicie jeszcze, jeżeli się tak okaże, że będziesz potrzebowała do tego, żeby przeżyć To tak.
Nie, ja po prostu chciała żyć jak każda normalna dziewczyna, jak, jak dziewczyny, które...
Ale są ludzie, którzy chcieliby jeszcze przeżyć. Ja cię rozumiem. Ja cię bardzo dobrze rozumiem. Ale wiesz co, to jest to podanie ręki nad przepaścią.
Naprawdę jesteśmy w stanie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent przypadków załatwić tu i teraz, na miejscu.
Ja po prostu chciałam się obudzić yy, bez bólu głowy, bez tego złego samopoczucia, bez, yy, bez wszelkich dolegliwości.
Po prostu codziennie to, co udało nam się dzisiaj, to, co udało nam się dzisiaj na sto procent, to, to wczoraj dostałem zapewnienie, no ja ze swojej strony dam wam pięć tysięcy. pięć tysięcy da firma Universal Music. Walczymy jeszcze i najprawdopodobniej nam się uda, żeby pięć tysięcy zebrać od, od T V N-u. Bo to, że Asia za rok nie będzie potrzebowała, to w międzyczasie po prostu, no wybaczcie mi, ale zdarzy się nie jedna tragedia. I chodzi o to, że my weźmiemy, my przekażemy te pieniądze, które zebraliśmy teraz. Jeżeli wam pomogą, to dobrze, to się cieszę. Nie płacz, hej. Pojedziesz ze mną i my spróbujemy zrobić tak, że weźmiemy te pieniądze, które zbierzemy, tak czy inaczej, pojedziemy i pojedziesz do mnie i zobaczysz, poczujesz je wtedy dopiero, jak zobaczysz, że komuś uratowałeś życie. Dzięki temu. I z tego powodu nie warto, Aśka, płakać. Tylko trzeba się cieszyć. Jakkolwiek by nie było. A najważniejsze, żeby, żeby przeżyć. Ja powiem wam, że już to za każdym razem opowiadam, bo to po prostu zrobiło na mnie no, szokujące wrażenie. Po prostu pojechałem do chłopca, który no, ja nie wiem, czy można mówić o guzie, bo on miał pół swojej głowy, że tak powiem. Narośnięte raz jeszcze. I oprócz tego, że tak powiem, no przyjechaliśmy całkiem, wszystko było pięknie, normalnie. jedenaście dni później miał być na koncercie i, i, i poszedł. Teraz się uśmiechnij. Bardzo ładnie i, i, i nie narzekaj, bo jest dobrze, żyjesz. Trzymaj się, pysiaku. Nie poddawaj się.
Czy to spotkanie można nazwać porażką? Michał spodziewał się, że zbiera pieniądze na ratowanie życia. Asia jest ciężko chora, ale będzie żyć. Michał chce przeznaczyć zebraną sumę dla bardziej potrzebujących. Z całą pewnością dokonywanie takich wyborów nie jest łatwe.
No dobrze, powiedz mi, jak było w szpitalu.
Po prostu um, największy problem, największy problem był tak, że y, sytuacja na dzisiaj wygląda tak, że y, życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Powiem ci, że jak tam wjechałem, jakkolwiek głupio by to miało zabrzmieć, To troszeczkę mną huknęło, bo, bo ja chciałem, chciałem doprowadzić do sytuacji, w której zostanie wykonany błyskawiczny ruch, który natychmiast pomoże. Taki zastrzyk, który uratuje życie. No bo o tym rozmawialiśmy.
No tak, ale mówiłeś, że ona ma bardzo mało czasu i że tak naprawdę przecież teraz organizowaliśmy pieniądze na szybko, żeśmy się wszyscy składali.
No, jak pojechaliśmy do, jak pojechaliśmy do szpitala, to pierwsze w zasadzie, co usłyszałem od lekarza, od docenta, który prowadzi tą sprawę, że tak nie jest. Że dziewczyna jest uratowana. I w zasadzie to, co ona potrzebuje obecnie, to jest doprowadzenie siebie do stanu pierwotnego, czyli do normalności.
To tylko potwierdza moją opinię, że jednak lepiej jest zdecydowanie w takich sytuacjach współpracować z fundacjami, które naprawdę mają to zdokumentowane, że my jednak... Znaczy wiesz, no Michał, no nie dasz rady być, chcieć być panem życia i śmierci, komuś po- pomóc, zabrać, wiesz, to jest w ogóle moim zdaniem nie na nasze, że tak powiem, serca nawet, bo już nie powiem, że głowy, tylko po prostu nie na nasze serca.
Nie, nie, dlatego po prostu, wiesz, ja, ja myślę, że ja się boję tej odpowiedzialności i nie chcę. Jeżeli rzeczywiście są ludzie, którzy potrafią to robić, to zróbmy tak. Konie, poszedłbym na górę, ale dziecko nasze śpi, nie mogę słuchać na komputerze, więc bardzo bym cię serdecznie prosił, żebyś przestała pierdolić, zamknęła się po prostu albo poszła sobie stąd.
Mm. To ja też jest prośba. Nie tylko mówię ci, że przed chwilą leciały teledyski M T V i nie rozpraszało cię to.
Jak to wam to pozwoli wejść? Co? Chcecie się pogniewać ze mną, widzę, tak?
Zawsze z tobą chciałbym być
Michał Wiśniewski jaki jest, każdy widzi. Jest jaki jest. Wyślij S M S o treści jaki jestem pod numer siedemdziesiąt dziewięć dwadzieścia dwa. Codziennie dostaniesz S M S z informacją o Michale Wiśniewskim i jego rodzinie.